Oddelegowanie pracownika do pracy za granicą to nie tylko obsługa oddelegowań z poziomu zawarcia umowy. By podjęcie pracy poza granicami Polski było możliwe, konieczne może być przedstawienie zaświadczenia A jeden. Wygenerowanie go jest możliwe w sposób prosty i intuicyjny. System pozwala nie tylko przygotować, ale również przeglądać już wygenerowane dokumenty. Pracownikom, z którymi zawarta została umowa zagraniczna, przysługuje urlop w wymiarze zależnym od kraju oddelegowania. Wszelkie dane dotyczące poszczególnych typów urlopu zagranicznego możliwe są do zdefiniowania po stronie ustawień systemu. System pozwala na stałą kontrolę czasu pracy oraz limitów urlopowych, co ułatwia efektywną obsługę całego procesu.